Short. Leży short. Side. Leży, dobra. Bambik do spania.
Jeden. Ale go, no, minus dwadzieścia.
Pa, stary.
E, no, da.
Inteligencja. Lecimy po legendę. Halo, halo, śmieszko, z tej strony HabiLive, dzisiaj, moi drodzy, niesamowitym materiale po tak długim czasie i pierwszy raz w życiu, moi drodzy, zdobyłem legendę na trybie sojuszniczym. Dziękuję wam bardzo oczywiście za całe wsparcie, a w dzisiejszym materiale zobaczcie, jak tego dokonałem i jaką długą drogę oczywiście musieliśmy przebyć z Niko, ponieważ on był moim duo partnerem, żeby właśnie taką legendę na moim koncie oczywiście zdobyć. Zapraszam was serdecznie do oglądania do końca tego materiału i udostępnienia tego materiału oczywiście komuś, kto myśli, że w tym sezonie jeszcze nie da rady awansować. Jeśli awansowałem, moi drodzy, do najwyższej rangi na świecie w Standoff dwa, to wy też, moi drodzy, możecie. Zapraszam do oglądania i zostawcie łapkę do góry. Lecimy. Ja przepraszam na maksa i lecimy. W ogóle mam zimne palce, jak coś.
Palce, wiesz.
Palce można zawsze, zawsze rozgrzać, ale to trzeba przy dobrym meczyku.
Natalce. Ej, co?
Się tam uspokój, ty. Fa normalnie chłopak fantazja, ty. Normalnie jak ten jogurt.
Łapki.
Ja patrzę shorta. Dwa najdy zaraz rzucą.
Skoczyli. Dwa H P.
No. No niestety, no kolega mnie tutaj zabił, wiesz. Nice try, nice try.
Jakby nie ten nejdzik.
No, też tak uważam. Dobra, ja kupuję tutaj...
Mnie sześćdziesiąt obił aż.
Ja Fajsena kupuję i granat. I wiesz co?
Jeden digla.
Digla. Ja może dam ci boosta w tym, co? W sajdzie.
Mhm.
Dobra, dawaj. Chyba że na longu chciałbyś, no to... Czemu nie?
Nie, to na longu go nie trafię.
Oho!
Ej, podali?
Nie. Ja patrzę under.
Pod iglu.
Dobra. A tutaj ładnie mnie zbejtował. Się cofnął w aparty chyba. O Jezus Maria, ty!
Brawo.
Jak to poszło, ty w ogóle? Co jest?
Trochę wieje.
No nie powiem, ale tutaj w tej łodzi wieje, wieje widzowie, wieje mocno. Dobra. <laughs> Ja się od razu, chłop od razu na kucaka, ty. No, on, on, już, on już jest gotowy, po prostu on już jest gotowy na wszystko. Aparty. Przebiegł. No na razie tylko jednego strzelałem, lol.
Plec może iść.
Ja patrzę te plecki. Dałbyś flasha mi na shorta?
Nie mam.
Dobra, to się wychylę. Aparty. Aparty. Radio cały czas łazi tam. Chodzi, kurczę.
Kuchnia jest.
Dobra. Ilu masz?
Wyskoczył, wyskoczył. Jeden side, jeden apki.
O,
Wow!
Okej. Okej.
Adaś, ale zawiało teraz.
No zawiało, no co ja tam śmiałeś, ja tu dwie... Ale takie bomby dałem. Takie bomby. Co jest grane? Kurczę, wele.
Chłop w szoku.
Nie no, naprawdę. No aimbot normalnie odpaliłem. Ale tam siadło, ty. O, brawo.
Ale jeszcze.
Under. Short. Short na blisko. Mam go tu.
Nie daj mu się gryźć.
No wiem. To ta. A, za ta wyszedł, wyszedł, wyszedł. A ma nie ma. Wow, brawo, brawo, Niko.
O, dostał petardy wokół.
No widziałem, stary, on przyjął ten strzał z godnością. Tak jak trzeba. Tak sobie myślę, dobra. Polecimy, polecimy klasyczkiem. Polecimy klasyczkiem, nie ma co. Polecimy klasyczkiem M szesnaście, będzie...
To polecimy klasyczkiem. Ile możemy merów?
Klasyczek mówi, że mam wystarczająco na awans. Oho.
Dwukropki.
Dwóch?
No.
Kurka, woda, dobra.
Trzy H P.
To się weź schowaj.
Ponejdź jeden. Palę go.
One more. Wiesz co, znajduję tam. Słyszyję shorta. Apy, tak?
No, minus dwadzieścia.
Pa, stary.
Nie, no Adaś.
Inteligencja! To jest inteligencja, stary. Pięknie. Kurczę, o to chodzi.
Ty to jednak jak uszczelisz to... Dobra, zagramy taktykę. Idź longa.
Jaką taktykę? No dobra, a masz jakiś pomysł fajny?
Chodź. Ja ci dam nejda.
Dobra.
I czekaj na nejdę. No mówi kiedy, co, jak.
Dobra, już, dobra. Już wiem, o co chodzi, Adam, już. Już wiem, o co chodzi, no mu. Tylko kiedy?
Dawaj.
Poszedł jeden.
O, to mi w japę.
Poszedł drugi.
O, jeden niedolot. Ale ponejdzie.
Okej. Ale C T. C T jest jeden. Więc zachodzi od C T. Od longa w sumie chyba bardziej nawet. Ty, blisko!
Dawaj.
Brawo, Niko! Brawo, o to chodzi! O to chodzi!
Ej, miałem taki chłopie, tak mi się palce spociły, że jak ruszyłem palcem, to mi się ekran nie obracał.
<laughs> No to widzisz, jak jest, kurczę, no ja też tak mam.
Jo, przecież.
Ej, dasz busa na longu?
A jeszcze raz ten idę. Może zagrajmy. No daj boost.
A dasz... Dobra. Jest long. Leży jeden.
O, schodzimy stąd.
Czekaj, czekaj, dawaj, dawaj jeszcze jeden, bo tam jeszcze jeden gra. Kolega, dobra, no i da, dawaj, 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 dawaj.
Nie wyjdzie to na nich.
Oczywiście, że wyjdzie. Side. Patrz. O, bejterze. Tutaj gra gdzieś. Jak miło.
Słyszałeś go, tu jest.
Wiem, wiem. Kościół.
Ten, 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 ten.
Karamba. On miał stary trzy H P. No trzy H P miał. Karamba, no karamba, no. Kurczę, a tak chciałem się wrócić po smoka, bo był na longu. Chciałem się wrócić po niego, rzucić tam smoka i wtedy zacząć defować i wtedy go zabić. A pomyślałem, że to będzie zbyt takie, no do przewidzenia w sumie jak dla niego. Bo coś tam ogarnia ten gościu. Ale dobra, walka jest przepotężna. Jest wybitna.
No musimy chyba zagrać spokojnie na nich.
Spokój, jaki stary spokój. Flashuję, lecę, pa. Side. No, no idę side, wychyl tam na niego. Long. Leży. Pod. Ma... Brawo, Niko! Pięknie! O to chodzi! No! Łapka w górę za takie akcje, bo normalnie pot się leje ze skroni. Przez głowę przychodzą takie myśli, że tego się nie dało kiełzać, ty. Normalnie. Ja, ja nie wiem, jak dzisiaj widzowie zobaczą The Legend na live'ie, padną.
No będą w szoku.
Na blisko.
Nie ze side'a, nie da.
Wiesz co? Brawo.
Śpi?
Czekaj. S...
Nie wiem gdzie drugi. Plecy może być.
Może.
Ja wiesz co, mam smoka na longa, co? I nade'a jeszcze mam. Patrz, patrz drugie. Albo co?
No.
Po side rzucę nade'a i wychylam. Jest, jest pod balkonem.
Jak to zepsułem?
Kurde. Nice try, nice try, nice try. Dobra. Był moment yy, zawahania. Ty, ma, mam pomysł. Robimy stary boosta.
Gdzie? Aha, będzie.
No nam idzie. Jaką masz broń?
Wiertarę.
Dobra, to dasz mi, bo ja mam lepszą. Da.
To chyba oszalałeś. Jak to jest lepsze od wiertary.
Dobra, tutaj daję boosta. Dobra, jestem.
Jest, chodź.
Pa, stary.
O ja cię.
Głowa pracuje normalnie, chłopiec w szoku, wiertara działa, lepsza broń i chyba ostatnia runda. Zobaczymy, ile dostajemy, nawet nie wiem, jakie enemy ma normalnie tej rangi, ty. Wariacie. Żeby było tak, jakbym chciał. Żeby tak było. Tylko żeby tak było. Lecimy. Karamba, dobra, trzeba... Ej, ty masz tam shorta, ty. Do prawej od razu. Od razu do prawej short jest.
Zero ma.
Dobra, dobra, dobra. Aha!
Oho.
Jeden H P mi dał bombę, ty stary. Jeden H P mi dał mi bombę. Pozdro.
Ja ci co zrobiłem, chłopie.
Nie chcę wiedzieć, stary. Nie chcę wiedzieć chyba, kurde bele, no to nie jest proste, no nie jest proste, no. Dobra. Wiesz co, mam pomysła? Mam pomysła. To zrobię tak jak ty. Idę na heady. Mało ma. On ma stary piętnaście H P S, tu masz karabin. Na zetkę uciekł.
No nie no.
Karamba. Karamba.
Kurde.
Dobra, ej, mam pomysła. Mam takie, e, zrobię, zrobię to samotnie, dobra? Zrobię to samotnie, bo ja już mam takiego pomysła mocnego. E, ogólnie masz smoka? Nie, to trzymaj smoka. Ja y, pójdę midem. I pójdę na plecy. I teraz będzie trzymać, trzeba trzymać kciuki. Żeby to wyszło. Bo... O, gościu jeden C T, masz jednego tylko w sajdzie.
Jeden long.
Leży.
Co mi wybiegł? W sajdzie gra. Las.
Dobra. Będzie grał long? Oczywiście, że nie. Gdzie może grać? Pod side'em?
Mhm. Po jednym sajdzie.
Cofki. Skoczył.
Wiem. Mógł pójść chyba C D, nie?
Mhm.
Albo apart wrócić. Kurde bele, no wiedziałem, miał trzydzieści H P. Kurde bele, no. Karamba, no siedem sześć. Trudny mecz, no. Powoli, powoli czuję frustrację. Dobra.
Problemy Neymana.
Ja mam pomysł, a tego shorta, stary, to musimy wyjąć w taki sposób, że ty wychylisz dół, ja wychylę górę z tego ten i będzie git. Będzie dwa na jeden.
Dawajmy, zróbmy to.
No, bo to najprostsze będzie. Short jest. Zetka idzie. Zetka short, gra pomiędzy. Nie rzuciłeś?
Co za to? Dawałem.
Short może wychylić. Patrz shorta.
E? Patrzę, Pixel.
Short. Leży short. Wiesz co? Idę balkon. Nie idę. E, chodź na, na, na busa, chodź. Ktoś smoka dał w ogóle w sajdzie. Side. Leży, dobra. Bambik do spania.
Brawo.
Pięknie. Ile dostajemy za tą... Matko, jedna batalia na tej mapie najgorszej na świecie, no. Trudny mecz. Plus pięć. Plus trzy. Dobra, jeszcze jeden. <laughs>
<laughs> Kurde.
Ej, ej.
Żyjemy, wake up.
Let's go. Patrz shorta. Aparty. Słyszałem gagatka. Mały balkonik gra.
No to co, pijany?
Ucieka. Ucieka. Skunksiarz. One more.
Jeszcze?
Nie do jabłki.
Jo.
Leży, Essa.
Stary, o, ale poszedł po niego, ty chłop.
Nie no, oro. Oro. Lecimy po legendę. Kurde bele. Let's go.
Chwycił, chwycił go za te nogi i go ciągnie.
<laughs> Da, zakładasz mu balaka na łeb i lecimy z nimi. <laughs>
Chłop w szoku.
Oho.
O, i go nie ma już. Żegnam.
Żeby tak się zaraz nie stało, że będziemy grać na jednego.
Oho, poddaję mecz.
Niemożliwe. Ale żeby tak nie było.
Czyżby? No, poddali. Elo?
Nie, no tylko jak się randomów, ty.
Witamy! Witamy w legendzie!
Nie, nie, nie udało, znaczy normalnie zapakowali. Nie, no nie!
Legenda, wake up!
Jestem legendą! Jestem legendą! Pierwszy raz w życiu! Kurde bele! Na duo! Kurde, dobra! Piękny meczyk, taki nie za długi.
Ale czemu to każdy poddaje, jak przegra jedną rundę? Jakoś tak, że... Nie wiem.
Jezu, jakie bambole! A ja mam legendę! Legenda! Normalnie biceps, biceps taki o. Rośnie, widzowie, rośnie no. Łap, łapka w górę.
Ależ to wygląda.
Nie no, teraz to wyglądam jak mistrzunio, mistrzunio. Ale zostawcie łapkę do góry i robimy kolejną serię na turniejowym, na turniejowym.
No to co? Jeszcze jeden.
Ten mecz nagrywaliśmy spontanicznie już po zakończeniu streama, około dwudziestej trzeciej minęło kilka godzin i zobaczcie, co się wydarzyło. Jest side. Nice. I wiesz, co może być jeszcze? Side, no.
Po głowie, po głowie, po głowie.
Tutaj. Nice, plantuj, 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 szybkuśko. Szybkuśko, szybkuśko. Oj, dwóch ich nie ma, ty.
Poddali, dałem im chłopie dwa, dałem im instant trzy banie. Temu jednemu dwie instant, temu drugiemu trzecią.
No nie, niemożliwe.
No, poddali to.
No niemożliwe, że tak robią. No niemożliwe. No nie.
Ale dostali chłopie takie instant banie.
No co to ma być? Dlaczego ludzie tak robią? No patrz, co się dzieje!
No myślę, że cheat.
No patrzcie, co się dzieje. X D, X D. No każdy by tak chyba chciał, lol. I ja z tego miejsca chciałem wam oczywiście bardzo podziękować za całe wsparcie na streamach, które robiliśmy codziennie i cały czas będziemy robić oczywiście na TikToku. Tam oczywi-, oczywiście was też zapraszam, ponieważ no to wsparcie było niezbędne do tego, żeby oczywiście awansować do legend. Tak samo dziękuję Niko, że był moim oczywiście duo partnerem, ponieważ no to przyczyniło się do tego, że no widzicie moją oczywiście legendę na moim profilu i bardzo wam za to dziękuję. Także wam dziękuję za dzisiejszy materiał, ponieważ uważam, że był na tyle wartościowy i na tyle mocny, że łapka do góry się należy. A ja jeszcze raz bardzo dziękuję. Trzymajcie się i też zdobywajcie jak najwyższe rangi w tym sezonie ósmym i hejka.